Dzień dobry, Wojciech Luboń, pracownik Akademii Górniczo-Hutniczej. W dwóch zdaniach, jak działa pompa ciepła. Na przykładzie modelu naszego laboratorium, jest to co prawda model z bezpośrednim odparowaniem, więc tutaj będę się tylko pewnymi elementami posługiwał. Natomiast klasyczna pompa ciepła, jak Państwo pewnie wiecie, składa się z dolnego źródła. Jest to najczęściej w tej chwili jeszcze grunt, w którym zakopane są rurki. Tymi rurkami płynie glikol. Glikol odbiera ciepło od właśnie gruntu na poziomie jednego, dwóch, trzech stopni Celsjusza. Są to właśnie temperatury niskiego poziomu i ten glikol ogrzany do temperatury na przykład dwa stopnie Celsjusza wpływa nam do pompy ciepła. W pompie ciepła spotyka pierwsze urządzenie, którym jest wymiennik ciepła, zwany profesjonalnie parowaczem. W tym parowaczu on, ten glikol oddaje swoją temperaturę do czynnika chłodniczego, inaczej mówiąc czynnika roboczego, który, którym w pompie ciepła może być na przykład R sto trzydzieści cztery A. Następnie ten czynnik, ogrzewając się właśnie o te jeden dwa stopnie Celsjusza, zmienia swój stan skupienia, czyli odparowuje i jako para, jako gaz transportowany jest dalej do sprężarki, którą tutaj też możemy zobaczyć. I sprężarka za pomocą energii elektrycznej podnosi nam te temperatury z tego jednego, dwóch, trzech stopni do znacznie wyższych. To mogą być temperatury siedemdziesiąt osiemdziesiąt stopni Celsjusza, w zależności od danego modelu pompy ciepła. Następnie ten ogrzany już czynnik chłodniczy, roboczy może lepiej, transportowany jest do drugiego wymiennika ciepła, to jest z kolei skraplacz, gdzie to ciepło oddawane jest już do budynku i rozprowadzane w naszym budynku do ogrzewania albo do przygotowania ciepłej wody użytkowej. Jeżeli już odda czynnik swoją temperaturę do tej instalacji rozprowadzającej ciepło, następnie transportowany jest do zaworu rozprężnego, gdzie całkowicie ulega już wykropleniu, rozpręża się i z powrotem z bardzo niską temperaturą trafia do parowacza, gdzie cały obieg się nam powtarza. Także reasumując, taka typowa instalacja pompy ciepła to dolne źródło, sama pompa ciepła i instalacja górnego źródła, która rozprowadza nam to ciepło po budynku.